Znalazłam, znalazłam kask, który dostałam od taty.
O, idzie Agniesia. Chodź, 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 cieszę się, że przyjechałaś. Chodź po tego, chodź, odpalimy twoją W S-kę. Twoja ukochana Agnieszka przyjechała po trzech tygodniach niewidzenia się. No i w tym czasie naprawiliśmy jej W S-kę, Krzysio naprawił. No i, a ja w międzyczasie dokupiłem jeszcze trzy W S-ki. Jedna jest Arka, mamy pięć W S-ek. Powystawiam je na zewnątrz i przetestuję się wszystkie. Zobaczymy, która najlepiej chodzi.
Mhm.
Wystawię wszystkie i podpalam. No trochę może. Niektóre to Agnieszka sama odpali.
Ta jest chyba najstarsza.
Ta jest, no są dwie z sześćdziesiątego pierwszego roku. To jest M zero sześć L, a tam jest M zero sześć Z druga. To jest chyba tak. A w każdym razie obie są z sześćdziesiątego pierwszego roku. Ta ma prawdopodobnie wał po regeneracji, tak przynajmniej mówił Krzysio. I no kopa ma dobrego, zobaczysz, ocenisz zresztą, ale wydaje mi się, że, że najlepsze przyspieszenie ma. Jest trochę mankamentów, bo prędkościomierz przestał działać. Poprzednio działał, teraz nie działa. Powietrze schodzi, muszę dopompowywać z przodu i z tyłu. Ale tak wiesz, raz w tygodniu, raz na trzy dni tylko dopompuję. No a poza tym to jest okej. No tam czasami parę razy się zawór iglicowy zaciął, ale już jest teraz dobrze.
To jest tak zwana dwuramówka.
No, dwuramówka M zero sześć, o tu jest pojemnik na, na olej.
Bo już następne były na jednej ramie.
To jest na olej, wlewa się olej, dozownik oleju i olej się wlewa i później można zatankować.
Korek. Czyli na pełny zbiornik paliwa wystarczyło tutaj zalać ten korek, tak, olejem.
Tak, i już była mieszanka. Patrzę, że chyba do tej muszę dolać benzyny. Olej, olej to miksol wlewamy.
A i tutaj ma licznik w półce.
Ta druga też ma półce.
Ale jaki kluczyk ma fajny w taką łezkę. Ładny.
Tak.
I lampę ma ładną. Te starsze W S-ki według mnie są ładniejsze.
Ta też, ta też ma licznik w półce i licznik działa. W tej akurat działa prędkościomierz. Działa prędkościomierz, jeździ całkiem nieźle, chociaż kupiłem ją niesprawną, ale wiesz, tak powiem, dużo taniej kupiłem niż tamtą. I tylko wymieniłem gaźnik, wypaliłem tłumik w ognisku i, i jeździ. Jeździ, mówię, nie, nie ma aż takiego kopa jak tamta, ale prędkość ma dobrą, chyba przełożenie na zębatkach inne.
Ta chyba była już malowana, nie?
Tak, i to tak pędzlem malowana była.
I to tak, tak, pędzlem albo wałkiem.
Tak.
<laughs> Słabo to wygląda.
To jest M zero sześć Z, Z tak zwana.
Brzydko.
Ja tu widzę tylko taką różnicę, że z tyłu ma tą, ten pałąk. No i zbiornik paliwa ma inny.
A ta ma oryginalny lakier.
Ta ma oryginalny lakier, tak. Tej nawet światła działają. Klakson nie działa, bo akumulatora nie ma, ale i stop nie działa, a światła działają.
To...
Hamulce to wiadomo, półbębny. Słabiutkie są te hamulce, bo to są tylko półbębny.
A jeszcze wspomnę, że wielu na innych filmikach y, próbuje cię poprawiać, że to są W F M-ki, a nie W S-ki.
A to różnica jest tego, tak jak czytałem, dlatego W F M K była no, były bardzo podobne modele W F M-ek, tylko były produkowane w warszawskiej fabryce motocykli. Natomiast te były w Świdniku robione. Benzyna z miksolem, bo on tylko na takiej jeździ. Trochę, tam jest benzyna, doleję trochę, bo jak Agnieszce stanie w połowie wsi, to będzie obciach. Wszelki wypadek. A, tym bardziej, że tyłem mam na tym jeździć. O, popatrz Agnieszko, a to jest osiemdziesiąty czwarty rok, to już taki ostatni wypust. W osiemdziesiątym piątym zakończyli produkcję.
Mhm.
To jest końcówka produkcji. No i tak, niektórzy twierdzą, że te z lat osiemdziesiątych są w kiepskiej jakości, ale ja bym się z tym do końca nie zgodził, bo ta wchodzi wyjątkowo dobrze. Ślicznie i w wolnych obrotach pracuje i kopa ma. Fakt, że tłumik ma pusty, więc ten dźwięk jest tak jakby z tłumika, ale y, jest... Y, no ma moc, ma fajną pracę i widać, że nie było tu nic dłubane w niej. O, a to jest Agnieszki W S K.
I fajne jest to,
Agnieszki W S K.
która była we wcześniejszych odcinkach.
Tak, tak, kupiona od sąsiadów, z papierami. No nie, sąsiad jeszcze, jeszcze podpisał umowę, a niestety rok temu nie ży-, zmarł, już nie żyje.
Mhm.
W sumie już dwa lata ją masz, bo już od roku nie, właściciel nie żyje. No i, i całkiem jeździ fajnie. Całkiem jeździ fajnie, wystarczyło trochę oczyścić tam zapłon i, i silniki, gaźniki, zbiornik paliwa był bardzo brudny. No kanapa już jest nieoryginalna.
Ale ogólnie...
Niektórzy mówią, że to był najbrzydszy, ten, najbrzydsza wersja W S-ki przez ten garbaty zbiornik.
Garbaty zbiornik, tak.
Tak, tak. Ja powiem szczerze, ja miałem taką, jeździłem nad morze, nawet taką jak opowiadałem, i tu miałem wytarte, bo jak jeździłem do szkoły, do Ostrożan, to tutaj trzymałem tornister przed sobą. Nie miałem plecaka, tylko kładłem na zbiorniku. I tu się wytarło.
Mhm.
No. Poza tym przy ewentualnej stłuczce to od razu na białym się waliło w to. Oczywiście to dziewczyn nie dotyczy. Tak. Mąż Agnieszki pozazdrościł jej motocykla i też sobie kupił. Męża Agnieszki specjalnie nie pokazujemy tu za bardzo na filmach, bo wiesz, mężatki, mężatki, mężatki się mniej podobają.
Jest brzydki jak W S K Garbuska.
<laughs> O, ta jest tak, to jest osiemdziesiąty drugi rok z papierami i y, teoretycznie miała być na chodzie, ale sprzedawca nas niestety oszukał, bo y, ma jedynkę i dwójkę popsutą, tylko trójka jest.
Ale widać, że jest mało zjeżdżona, nawet ma te oryginalne odblaski.
I tu akurat by się zgadzało z tym, że co mówi Krzysio, że te z osiemdziesiątych lat są kiepskie, bo y, tryby na pierwszym i drugim biegu są zrąbane. Został tylko trzeci bieg.
A tu mam kask, który dostałam od mojego taty.
Pojeździmy.
Oryginalny stary kask firmy Nitron. Jest ładne logo. Typowy kobiecy kolor. Tak wygląda w środku. Specjalnie tutaj rozpruliśmy taką żyłkę, żeby pokazać też e, zakłady chemiczne Nitron w Krupskim Młynie. I uwaga, kask w środku, nie wiem, czy to będzie widać, <laughs> wygląda tak. Ma tylko takie tasiemki, tak były kiedyś robione kaski, jest taka skorupa i to jest wszystko. I na tej tasiemce jest skóra, która jest przepleciona żyłką. I tu jest zapięcie. Na głowę pasuje idealnie. Jazda moją odrestaurowaną W S-ką. Może nie jest najpiękniej zrobiona, ale mechanicznie już działa, jest odpalona. To ta, która w ogóle nie jeździła. W S-kę na trójce uroniła. Kask dostałam od taty z pozdrowieniami dla Edzia. O, i zgasła.
O, zgasło już. Popatrz.
Muszę z przykrością przyznać, że ta ze wszystkich yy, W S-ek jeździ najlepiej.
Z-kowa.
Wraca Agnieszka. Testowana W S M zero sześć Z, Z K.
O, zgasła.
Z K. Ona i tak dobrze, że jeździ, bo ja ją kupiłem nie na chodzie. Gaźnik był niekompletny, tłumik był zapchany. To i tak się dziwię, że jeździ.
Ale yy, te dwie jeżdżą najfajniej. Tamta jest najlepsza, ta jest druga. Moja jest trzecia w kolejności i czerwony, z czerwonym bakiem jest...
Ale ty, ty już nie pamiętasz, ta z pomarańczowym bakiem to ma dobrego kopa, ty już zapomniałaś, jak to jeździ.
Ale ja jeździłam nią i ona ma słabe hamulce i ciężko sprzęgło chodzi.
Ale, ale...
Także mechanicznie to ta jest pierwsza, ta jest druga, moja jest trzecia i na końcu jest czwarta.
Pół.
Tamta ta jest jeszcze nieodpalona, więc zobaczymy, jak będzie tamta jeździła.
Jadę na łąkę. Kontrą już jeździłem, zobaczymy, czy tym się da. Czekaj. Pomyliło mi się trochę, <laughs> nie z tej strony. O, jadę. Jadę. Nawet nieźle. Popatrz, gazu dodaję. Widziałaś, Agnieszko? O, pozdrowienia do Jarka Ogarka. Tylko że ja na akordeonie nie umiem grać. O, to jest jednak najlepsza z tych W S-ek, wiesz? Dobrze ciągnie, nawet bez dodawania gazu. O, teraz dodam gazu. A teraz spróbuję się zatrzymać, ale to nie będzie proste. Muszę ją po prostu zadusić. Bo jeszcze nie potrafię obsługiwać sprzęgła z odwrotnej strony, ale dobrze, udało się. Jak na pierwszy raz to nieźle. O, tam Agnieszka podgląda nas. Hello!